Jeszcze raz, sprawdzam obecność. Jelitówka jest? Jest. Wsiki? Są. A wszy? Gdzie są wszy? Spokojnie, mamy całą kolonię, są już jaja. Gorączka? Mamy jednodniówki i trzydniówki. Tęskniące matki? Już, przyklejone w oknie, ze łzami i gilami. Matki roszczeniowe? Też, piszą już na grupie. Aktywność dzisiaj czterysta pięćdziesiąt trzy wiadomości. Dobra, jesteśmy gotowe na rozpoczęcie roku. A już się bałam, że czegoś brakuje. Uff. Żadnych dzieci nie ma jeszcze, już tak późno. Jak drzwi nie przekluczyłaś? No to dawaj, Judyta. Oho, matecznik kochający. Od piątej pod drzwiami. Co to ma być? Już do dropsu dzwonię. Kolejka do okna oddawczego. Idź, Januszek, babcia będzie tęsknić. A pani ze wzruszenia płacze? A, z radości. Do widzenia.
Mamo, czuję, że mnie nie kochasz.
Jak ja cię nie kocham? Bardzo cię kocham.
Na pewno?
No, oczywiście.
Okej.
Dziwnego się dzieje z Brianuszem. Wiem, on chyba nie czuje, że ja go kocham. Chodzi mi o to, że umył klopa po sobie i nie zostawił draski. Ale jest nadzieja, bo nie psiknął i wali smrodem.
Mogę lizaka lodowego?
Wszystko możesz. A ja mogę stówkę? A czujesz, że cię kocham? No tak. No to nie. Lizaka lodowego sobie weź. To jest niesprawiedliwe. Porówno nie znaczy porówno. Ja jestem starsza. A może on chce stówkę zamiast lizaka lodowego? Brianusz, chcesz stówkę?
Nie, wolę lizaka lodowego, bo jest zimny.
Debil. I nie wyzywaj brata. Ładny masz K.
No to jest od mojego imienia. K jak Karyna.
A, bo obstawiałam, że K jak krety. Mamo. No co, kret, zwierzę takie. A okulary skąd?
No te okulary to jest eksperyment społeczny.
O, idealnie do ciebie pasują.
Wyobrażam sobie życie za kratami.
No i kiedy już myślałam, że głupota mnie nie zaskoczy, wchodzisz cała ty, Karyna. Na różowo. Jakie to ma działanie?
Uczę się mniej kupować i wyzbyć luksusu.
Dlatego kupiłaś sobie okulary.
Tak było napisane nawet na pudełku. Jeszcze kupiłam sobie notes z kieszonkami, żeby oszczędzać. I taki kolorowy długopis z brokatem i wiatraczkiem.
On też oszczędza?
Nie, piszę. Ma pięć kolorów.
A ile to kosztowało?
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Karyna biznesu.
Ale był w zestawie z tymi okularami i zeszytem. Za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
A od kiedy trwa ten eksperyment?
Od dziś, ale z przerwami, bo mierzyłam okulary słoneczne i zbłądziłam.
Na przepustce?
No.
Resocjalizacja zakupowa.
Życie za kratami, Anka.
Moje wyrazy współczucia.
Dzięki. Idę odebrać paczki z paczkomatu, bo sobie zamówiłam wczoraj, żeby tak na głęboką wodę się od razu nie rzucać, wiadomo.
Faktycznie przytłaczające.
Ja chciałam, żeby mój Kewinek dziś se został u was do osiemnastej. Do szesnastej i to naprawdę w sytuacjach wyjątkowych. Kochanieńka, to jest istny pożar. Depilation mam. A jeszcze jest lato, sama rozumiesz. Tak jak mówię, do szesnastej. Nie ma szans, że się wyrobi. Uwierz mi. Tatuś Kevinka dzwoni. No, streszczaj się, bo obowiązki matczyne realizuje. Nie wiem, jaki rozmiar buta ma. Se zmierz, ja trzydzieści siedem mam. Jakbyś się pytał. <laughs> Ty masz mi dawać, a nie jemu. W końcu ja matką jestem i lepiej potrzeby dziecka znam. No, naura. Buty będzie kupował debil. Z alimentosa chce się wykręcić. Lato jest. Najlepiej latem się chodzi jak Kewinek? Na boso. Pięta się złuszcza, stopa oddycha. Ja jednak proszę, żeby przyniosła pani kapcie dla Kevinka. No, wiedziałam, pa. Teściową nasłał. Oddal. Kosmetyczka dzwoni. No. Zaraz dam cynka, czy się zgodziła. O, przedszkole. A czemu pani dzwoni? Chciałam zobaczyć, jakim dźwiękiem mnie pani podpisała. A nie, mi się z dentystą pomyliło wyrwikłakiem. piętnasta, inaczej wzywam policję. No nie wyj, ktoś cię odbierze. A ten woźny u was to też tylko do szesnastej? Czycie, a jak to było, jak poznałaś wujka Krystiana?
Mama pyta, tata pyta, co to jest za jeden?
No już sobie wyobrażam babcię Genię.
Czarne auto jak bandyta przyjechał do ciebie.
Naprawdę wujek Krystian taki był? No i co sobie wtedy pomyślałaś?
Co mam robić? Tyle pytań, co mam mówić, nie wiem.
Rel, ja miałam to samo z Antkiem. On też niedługo będzie miał auto. No, w sensie za parę lat. Jak mu rodzice zapłacą za prawo jazdy.
No jestem gejem. Kupiłaś mi chrupki cebulowe?
Mhm, kupiłam. A ty co masz taką minę? Brian już mi powiedział, że jest gejem. A z czego ty się durno śmiejesz, przepraszam? Bo mu powiedziałam, że tylko geje lubią chrupki cebulowe. Dobre ty cebulowe! Idziemy do góry, Staszek, wytłumaczysz dziecku, co znaczy być gejem. No czemu ja, nie może ktoś inny? Może, pewnie. Twoja matka najlepiej. To ja zadzwonię po nią. Do góry! A ty za takie durne gadki będziesz miała. Wrzesień od jutra. Zawsze ja.
Jest druga paczka, bo babcia też jest gejem i mi wyjadła.
Jak było w przedszkolu po wakacjach? Szczęśliwy?
Mhm.
Opowiadałeś coś pani?
Mhm.
A o czym najwięcej?
No, jak się tata pośliznął na basenie, mu gacie pękła.
A o swoich przygodach?
Też o tej wielkiej kupie psiej, co ją widzieliśmy nad morzem, jak pies robił, pamiętasz?
A o tym, jak pływaliśmy łódką?
Też, i się kibel zapchał po tacie, bo śmierdziało szambem.
A inne dzieci o czym opowiadały?
Mm, A gacię wzięła babcia i teraz jest w wazonie na kwiaty. A Tomka ugryzła osa i mu głowa tak spuchła, że nie zmieściła się w czapkę z daszkiem.
Basia złamała rękę na trampolinie, a Maksio zjadł robaka z dziadkiem na rybach dwa razy.
A czemu dwa?
No bo ten pierwszy mu nie smakował.
Super wakacje.
Pani Jola się zrobiła gruba i chyba coś będzie rodzić.
W ciąży jest, to już drugie jej się urodzi.
Nie wiem.
Ale ogólnie to ci się podobało.
Ekstra. Anita ma teraz dwóch tatów. Chyba jej się drugi na wakacjach urodził. Sebastian ma na imię. Czy my też będziemy mieli dwóch tatów?
Nie. Idź pocieszyć Janetkę, bo jest załamana rozpoczęciem roku.
Pokażę jej największą kozę z nosa. Mam w kieszeni, dziś Patryk mi dał. Chcesz zobaczyć?
Nie. Ale babcia Genia przyjdzie za godzinę, to możesz jej pokazać. Poszły konie po betonie. Od nowa trzeba ich ustawić, bo się rozbisurmaniło towarzystwo. No szczerzą się, opalenizna z Chorwacji, wszystko nowe mają. My stare. Nic straconego. Ja już mam dwa sprawdziany w planie. Humor sobie poprawię. Dobrze, wywczas zakończony. Leniwy jak mój kot po rui. Trochę pałek się postawi i szacunek na korytarzu wróci. Po garsonkę nową idę. A są co? Mol mi przeżarł od książek, cała pazucha wygryziona. Patrz, że na ser z dziurą nas nie stać, Krystyna. A garsonka jak Szwajcar, przestrzelona. W tym roku na inną fryzurę stawiam. Dzwonek. No, no, pałki w dłoń. Powodzenia. A ja słyszałam coś, że przedszkole ma być całodobowe. Tak, powstał taki pomysł. Czyli all day, all night. Jak śpiewała kiedyś Mandaryna. Co? Piosenkarka taka. Mamy plan, żeby była opcja przedszkola całodobowego. No to ja się piszę, w sensie Fabiana mojego T Z N. Tak jak powiedziałam, to jest dopiero pomysł. No ale chyba jakaś lista rezerwowa musi być, bo mnie później wybejbią na lewe wrotki. Będę pamiętać. A to będzie też w weekend? Nie, od poniedziałku do piątku. Czyli maksymalnie sześć dni, a nie możecie zrobić weekendów też? Pani by chciała dziecko tutaj zostawić na pięć dni ciągiem? Na pięć dni ja bym je mogła po miesiącu zabrać, jak wam pasuje. Pani się na mnie z osądem patrzy, a ja sama wychowuję. Tylko aliment ojciec płaci trzy tysiące, a ja nawet nie mam kiedy za te trzy tysiące pożyć. Świat zobaczyć. Pani ma aliment? Nie. No właśnie, to pani nic nie traci. Siedzi pani tutaj tak czy srak. Przedszkole całodobowe będzie dla osób, które pracują na zmiany. A ja bez zmian nie pracuję i to się nazywa dyskryminał. Fabian Maliniak. Zapisz. To znaczy pani zapisze. Proszę pani, przedszkole to nie jest więzienie. No właśnie, to nie dramatyzuj, wpisuj mnie na listę. Ta opcja jest dodatkowo płatna. Jeszcze tu wrócę, jak se podwyższę aliment. Jezu, co się stało?
Dziecko przyszłam oddać, zabrali mi!
No ale do odbioru będzie, za parę godzin.
Edytka!
Proszę sobie usiąść, ja wodę przyniosę.
Ja zaraz będę mleć! Oddajcie mi dziecko!
Niech pani jedzie coś dla siebie zrobi. Nos wysmarka na początek.
Ja jestem matką!
A ja babcią.
Wy nas nigdy nie zrozumiecie, nigdy!
Moje wyrazy współczucia.
Dziękuję.
Ja do przedszkolanki mówię.
Chodź, Brianusz.
Edytka, mama cię kocha!
Matka w przedszkolu to jest najcięższy przypadek. Pomóc? A nie, dziękuję, ja na razie sobie tylko patrzę. A na co? Na bronzery. O, to trzeba uważać, bo po czterdziestym roku życia trzeba dobrać kolor tak, żeby nie wyglądać na pięćdziesiąt. A skąd pani wie, czy ja jestem po czterdziestce? Ojoj, to szybko idziemy na S P F-y, jakiś kremik z peptydami i maska nawilżająca. Dziękuję, naprawdę. I po drodze może jakiś tusz lepszy, bo ten się zbryla jak stara maślanka na dnie butelki. Poradzę sobie. Kochana, ja też tak mówiłam i ci powiem w sekrecie, że jak skończyłam pięćdziesiąt lat, to posłuchałam kogoś mądrzejszego. Pani ma pięćdziesiąt lat? pięćdziesiąt sześć, ale cicho. Dobrze, to ja wezmę te peptydy, te kremiki, ten tusz, yy, jakieś serum może jeszcze. Przecież ty masz dwadzieścia trzy lata. I pracuję na prowizji, Anetka, a raty na iPhone'a się same nie spłacą. Jeszcze perfumik idę! Dobre.